Cześć. Dzisiejszy mini-kurs o terapii bólu, o akupunkturze w leczeniu bólu. Większość ludzi, którzy znają akupunkturę, kojarzą ją właśnie z terapią bólu. My też o tym wiemy, my akupunkturzyści, że pacjenci bólowi stanowią, um, można powiedzieć, większość pacjentów w naszych gabinetach. Tak się utarło, że akupunktura leczy głównie ból. My wiemy, że nie tylko, może dużo, dużo więcej, ale dzisiaj o bólu. No i tak, są takie metody akupunktury, które a, sugerują użycie punktów akupunkturowych w rejonie e, bólowym. To są albo punkty akupunkturowe, albo tak zwane punkty ashi. To są te, które są tkliwe, e, bolesne przy ucisku. E, ale jakoś tak się dzieje. Pamiętam, że naście lat temu stosowałem taką metodę, e, że u jednych przynosi oczekiwane efekty, u innych nie. Teraz już wiem, o co chodzi. Co robi punkt, nakłucie punktu akupunkturowego? Punkt, nakłucie punktu akupunkturowego może rozproszyć ból, a każdy ból, każda istota bólu energetyczna to właśnie zastój energii. Więc jeśli ją rozproszymy, no to ból powinien minąć. Ale jeśli zastanowimy się nad przyczyną bólu, to nagle się okazuje, że w większości przypadków ta przyczyna jest niedoborowa. Hmm? A, i dochodzi do zastoju e, w wyniku niedoboru energii. Energia nie ma pewnego, można powiedzieć, nurtu, a nie płynie i stoi. Brakuje, brakuje siły. A dlatego właśnie u większości ludzi terapia akupunkturą, te nakłuwanie punktów a w miejscu albo w pobliżu miejsca bolącego nie przynosi długotrwałych efektów. O co chodzi? Kiedy dochodzi do zastoju qi, do zastoju energii? Wyobraźcie sobie, że trzymam w ręku coś ciężkiego i po prostu trzymam. Teraz w zależności od tego, ile mam energii w rę-, w ręce, będę w stanie to utrzymać dłużej lub krócej. Więc to już jest ważna informacja. Ilość energii. W pewnym momencie a energii będzie coraz mniej i żeby utrzymać ciężar, będę musiał usztywnić rękę. Pojawia się sztywność, zastój energii. Po pewnym czasie, a żeby utrzymać ten ciężar na danym miejscu, będę musiał użyć innych grup mięśniowych, żeby znieść ten ciężar, żeby móc go utrzymać. A Z biegiem czasu coraz to kolejne struktury, czy to z perspektywy, nie wiem, terapii manualnej struktury układu ruchu, czy z perspektywy medycyny chińskiej struktury energetyczne, będą angażowały się w utrzymanie tego ciężaru. Co może być tym ciężarem? Oczywiście ciężar może mieć charakter fizyczny, czyli na przykład, nie wiem, praca w ogrodzie, noszenie ciężarów, zakupów, niewłaściwa pozycja. Ale ciężar może mieć również charakter psychiczny, emocjonalny. Utrzymywanie pewnego, pewnych problemów, kłopotów, spraw do załatwienia też kosztuje energię. Ubywa jej i później pojawia się napięcie, sztywność na poziomie psychicznym i później może projektować się na układ ruchu. I mamy spięte pośladki, napięcie karku i parę innych rzeczy. Ale nie o tym teraz. No i tak się dzieje, że większość, większość pacjentów, którzy trafiają do nas, to są pacjenci z bólami przewlekłymi. Nawet jeśli zaostrzenie nastąpiło niedawno, no to podczas wywiadu dowiadujemy się, że ten nawracający ból pojawia się od paru lat, o ile nie od paru dziesięciu lat. Więc możemy przypuszczać, i to przypuszczenie graniczy z pewnością, bo tak zazwyczaj jest, a że przyczyna bólu jest niedoborowa. Hmm? Więc wyobraźmy sobie, że człowiek trzymał jakiś ciężar w ręce, cały czas organizm był obciążany, uruchomił inne struktury organizmu hmm? i przychodzi do Was z bólem lewej kostki. Hmm? Ale cały czas w tle, w tle energetycznym jest pewien ciężar, na który organizm wydatkuje energię. I problem jest zupełnie gdzie indziej. W naszym przykładzie, banalnym przykładzie, a trzymam ciężki kufel, nie wiem, kufel z piwem <laughs> w ręce, a i po paru latach zaczyna boleć mnie kostka. Sorry, bzdurne, no ale yy, obrazowe. Yy, więc boli kostka. Więc leczenie samej kostki nie, przyna- nie przyniesie oczekiwanego efektu. No, możemy ją rozmasowywać, możemy nad nią pracować, nakłuwać punkty, pęcherzyk żółciowy czterdzieści, śledziona pięć, wszystko w okolicy, ale efektu nie będzie. Hmm? Naszym zadaniem jest znalezienie miejsca w tej chmurze energetycznej, jaką jest człowiek, a które jest osłabione. A jeśli wzmocnimy dany rejon, a któremu brakowało energii, to mamy nadzieję, że organizm poradzi sobie z ciężarem. Przypominam, fizycznym, psychicznym, duchowym, mentalnym, intelektualnym, jakimkolwiek. A, czyli rozwiąże problem, nie będzie musiał trzymać ciężaru i nagle po kolei różne struktury ciała i na końcu kostka będą mogły odpocząć i nie będą musiały być e, usztywnione.
I tym różni się akupunktura klasyczna, która szuka przyczyny problemu, od nakłuwania punktów w rejonie bólu. Oczywiście istnieje wiele różnych metod, a, które pozwalają skupić efekty terapii akupunkturą właśnie na dolegliwościach bólowych. Czy to będzie płaszcz ścięgnisto-mięśniowych, aha, tutaj lokowanie produktu, a już za parę miesięcy w Bydgoszczy we wrześniu szkolenie z płaszcza ścięgnisto-mięśniowego, gdzie właśnie skupiam się na zaburzeniu funkcji, a nie lokalizacji bólu. A ciekawa rzecz, dość efektywna, ale są też inne metody. E, zachęcam Was do tego, że nawet jeśli stosujecie, czy to płaszcz ścięgnisto-mięśniowy, czy metody doktora Tana, Tunga, róbcie to dalej, pomagajcie pacjentom, to, to jest ważne, ale zróbcie krok dalej. Spróbujcie znaleźć tę energię, która jest osłabiona i której brak generuje sztywność, napięcie, ból czy jakiekolwiek inne dolegliwości z układu ruchu. Takie działanie przynosi długotrwałe efekty. Oczywiście, my wiemy, gdzieś z tyłu głowy mamy, przychodzi pacjent bólowy, chciałby się od razu pozbyć bólu. A więc chcielibyśmy szybko coś zrobić. Ja też mam, do tej pory mi się zdarza, prowadzę pacjentów i jakiś ból nie mija. Działam na poziomie konstytucjonalnym, fundamentalnym, ale ból nie mija. Więc czasami sam mam ochotę, nie wiem, boli bark, wziąć i ponakłuwać ten bark, żeby przestał boleć. Lata temu zdarzało mi się tak robić, nie pomaga. Możecie e, spróbować sami, pewnie już też macie takie doświadczenia. A zachęcam do diagnozy z pulsu. Badajcie puls. Puls Wam prawdę powie. Badamy dwanaście pozycji. To jest wycinek oczywiście z diagnozy z pulsu. Badamy dwanaście pozycji, czyli dwanaście meridianów. Puls Wam powie, który meridian jest osłabiony. Dajmy na to. Trzymajmy się kostki. Boli kostka a, boczna. Meridian pęcherzyka żółciowego. Hmm? Badamy puls. I teraz patrzymy, co równoważy pęcherzyk żółciowy. Zegara narządów? Serce. Może serce będzie osłabione. Wzmocnimy meridian serca. Hmm? A może z warstwy Sanjiao i pęcherzyk żółciowy. A być może ze stemów pęcherzyk żółciowy i śledziona. Może heksagram odwrócony. Osierdzie. Może co jeszcze mamy? Um, Shao Yang, Shao Yin. Tych metod równoważenia jest mnóstwo, ale zobaczycie na pulsie, czy dana pozycja, czy pozycja danego meridianu, który równoważy pęcherzyk żółciowy, jest osłabiona. Jak wybierzecie meridian, no to wtedy możecie pokusić się o to, żeby Albo dobierzecie punkt tak, żeby równoważyć energię na poziomie pięciu elementów bądź innych poziomach, albo tak po prostu jak w metodzie doktora Tana, a, wybierzecie punkt, który obrazuje staw skokowy. Czyli to może, mogą być okolice nadgarstka, okolice stawu barkowego i tak dalej, i tak dalej. Ale w większości przypadków, zdecydowanej większości przypadków, ból, pomimo że w naturze jest nadmiarowy, zawsze wynika z niedoboru. Gdzieś tej energii brakuje. W naszym przykładzie, jeśli trzymałem ciężar w ręce, a zaczęła boleć kostka, to znaczy, że muszę wzmocnić to, co zostało nadwyrężone. Rejon a mojej ręki został osłabiony, więc jak go wzmocnię, to później inne elementy układanki zaczną się układać. I do tego Was gorąco zachęcam. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam. Pozdrawiam, trzymajcie się.